Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy przy grobie służebnicy Bożej, która się nazywa Chiara Corbella Petrillo. Żeby już nie powtarzać całego nazwiska, zawsze będę mówił po prostu Klara. Tu jest jej grób i jej dzieci. Historia tej wyjątkowej i zupełnie cudownej, wspaniałej, jak wierzę, świętej kobiety jest, nie wiem jakiego słowa użyć, jest ciekawa, ale to chyba to nie jest w ogóle dobre słowo. Pamiętam, jak czytałem biografię, zaraz po jej śmierci, kiedy powstała, jej przyjaciele napisali pierwszą biografię. Rzucałem książką po pokoju, spać nie mogłem, wyłem właściwie do rana. I tutaj mm, mieszkałem wtedy jeszcze w tym czasie tutaj w Rzymie, kiedy ona, kiedy ona umierała i to takie było wielkie poruszenie. Historia tego małżeństwa, czyli Klary, która tutaj jest pochowana, i jej, ona się urodziła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i y, poznała swojego męża na pielgrzymce do Medjugorje. Mąż ma na imię Enrico, czyli Henryk. Y, oni wzięli ślub, y, zaprzyjaźnili się, potem wzięli ślub. Y, I w roku dwa tysiące ósmym Klara dowiedziała się, że jest w ciąży y, i, u, i urodził się ich, urodziło się ich pierwsze dziecko. To była Maria Grazia. I pojawił się problem, ponieważ kiedy ona była w ciąży, okazało się, że, że to dziecko jest ciężko chore, że cierpi na chorobę, w której nie, nie wykształca się mózg. I zarówno lekarze, jak i wielu ich, w cudzysłowie mówiąc, życzliwych przyjaciół proponowało aborcję. Natomiast zarówno ten mąż Henryk, czyli Enrico, jak i Klara, oni kiedy ze sobą rozmawiali, to podjęli taką decyzję, że chcieliby swoim dzieckiem zatroszczyć się tyle, ile będzie to potrzebne. I mówili tak, no, rodzice są powołani do tego, żeby życie dziecku dać, ale potem się troszczyć. I mówi, najczęściej rodzice umierają przed dziećmi, więc opiekują się tym dzieckiem do pewnego jego momentu, do pewnego momentu jego życia, a potem odchodzą. A mówi, a my będziemy się nim opiekować do śmierci. Rzeczywiście ta Maria, ona zmarła dziesiątego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku, czyli w dniu swoich urodzin. Zaprzyjaźniony ksiądz franciszkanin, ojciec Vito, ochrzcił Marysię i ona za, za niedługo, dosłownie za godzinę, dwie zmarła. Następnie Klara dowiedziała się, że znowu jest, jest w kolejnej ciąży. Tym razem miał się urodzić chłopiec, ale odkryto, że będzie miał chorobę, w której nie urosną nogi, nie będzie miał kończyn. I ojciec, czyli Henryk, stał się specjalistą od protez, szukał w internecie, jak temu dziecku pomóc. Natomiast kolejna diagnoza powiedziała, że no jest dużo gorzej, bo w nim się po prostu nie wykształcały narządy wewnętrzne i po raz drugi oni doświadczyli tego bolesnego doświadczenia, kiedy dziecko się urodziło, zostało ochrzczone, Przez tego samego ojca i tego samego dnia, dwudziestego czwartego czerwca w dwa tysiące dziesiątym roku zmarło. Kolejny cios, kolejny ból. Oni przez chwilę mieli tego syna w swoich dłoniach, przytulali go i kiedy Klara płakała i, i była smutna, że, że jej syn umarł, ona mówiła tak, że jest taki bardzo piękny i kiedy po pogrzebie z mężem sobie szli na spacerze wzdłuż Tybru, to ona powiedziała do tego męża, to jest takie wyjątkowo wzruszające, jest jeszcze w kontekście śmierci dziecka i, i mama mówi do taty, wiesz, gdyby, gdyby ten syn mógł mówić, to on by na pewno powiedział, jestem wspaniały. Tak, tak, taki był śliczny ten chłopczyk. Towarzyszyli mu przez całe jego życie, czyli dziewięć miesięcy w brzuchu i potem jedna druga godzina już tutaj na ziemi. Potem, całe buongiorno. Potem historia toczy się dalej, to znaczy Klara zachodzi po raz trzeci w ciążę. Wszystko jest dobrze, dziecko jest zdrowe, natomiast w piątym miesiącu u niej odkrywany jest, odkryty jest rak, rak języka i lekarze proponują przyjęcie chemioterapii, która może skutkować obumarciem chłopca. No i oni rezygnują z tej terapii do czasu porodu. W trzydziestym siódmym tygodniu rodzi się ten Franciszek. I Klara natychmiast jest poddana terapią, biopsja, okazuje się, że jest rzeczywiście rak złośliwy. Ona przeżywa jeszcze rok. Kiedy, od kiedy urodził się chłopiec, z tego co pamiętam, on się urodził pod koniec maja dwa tysiące jedenastego roku. Ma na imię Franciszek, dlatego że oni się poznali i zaprzyjaźnili z Franciszkanami, więc ich życie mocno było związane też z Asyżem. No i Klara zmarła trzynastego czerwca w roku dwa tysiące dwunastym, czyli na rok i dwa tygodnie po urodzinach swojego syna. Ja potem w komentarzu na dole zostawię link do listu, który na roczek do swojego syna napisała jako prezent, bo chciała coś zostawić, jakąś pamiątkę swojemu synowi. Ona mówi, myślałam o jakimś łańcuszku, medaliku, ale ostatecznie napiszę list i, i ten list napisała. Uważam, że to jest perła literatury chrześcijańskiej. Absolutny mistycyzm wychodzi tej, tej kobiety. <clears throat> Niedawno, w roku dwa tysiące osiemnastym rozpoczął się też proces beatyfikacyjny tej służebnicy, Bożej służebnicy. I my możemy, my możemy przychodzić też na jej grób się modlić. Bywało tak, że byłem w Rzymie, nie, nie poszedłem do Bazyliki Świętego Pawła, nie byłem w Sacro Cuore u księdza Bosko, ale u Klary jestem zawsze, bo bardzo często różni przyjaciele, różni znajomi, napotkani ludzie proszą o modlitwę, ponieważ nie mogą mieć dzieci. I dzisiaj też tutaj właśnie przyszedłem, aby się modlić za nich.
Jeszcze nie było takiej sytuacji. Jeszcze ja przynajmniej nie pamiętam w te ostatnie dziesięć lat, żeby, żeby ta, jak wierzę, święta nie wstawiła się u Pana Boga i żeby dziecko się nie urodziło. Tylko ja zawsze z tymi rodzicami zawieram taki pakt, że dzieciątko jak się urodzi, to żeby przynajmniej na drugie imię miało na imię Klara, jeśli to będzie dziewczynka. A jeśli chłopiec, może być Józef, bo też prosimy świętego Józefa o wstawiennictwo. I ja bym chciał, żebyśmy też teraz wspólnie odmówili jedno Zdrowaś Maryjo za chwilę i prosili o wstawiennictwo Klarę, <clears throat> prosili o wstawiennictwo Matkę Najświętszą, żeby ci, którzy, którzy mają problem i, i, i nie mogą mieć dzieci, to żeby Pan Bóg obdarzył ich łaską potomstwa. Ale zanim Zdrowaś Maryjo, jeszcze tutaj jest niesamowity napis na tym grobie. L'importante nella vita non è fare qualcosa, ma nascere e lasciarsi amare. On jest wzruszający, bo tu jest napisane tak, że ważne w życiu nie jest zrobić coś, w domyśle zrobić coś szczególnego, ale urodzić się i pozwolić się kochać. I to jest to zdanie, które wymyślili ci rodzice, właśnie żeby podkreślić, że ich dzieci, one się, one nic właściwie wielkiego w życiu nie osiągnęły. One się tylko urodziły i pozwoliły się kochać, chociaż przez tą chwilę, którą żyły. No i dlatego Klara często powtarzała, że w życiu być może nie zrobimy wielkich rzeczy, ale ważne jest to, żebyśmy pozwolili się kochać i też po prostu kochali innych. Wiele jest świadectw. Myślę, że są już, jest parę książek też po polsku, warto poszukać w księgarniach, poczytać. Jak wierzę, to będzie niedługo ogłoszona błogosławiona. Normalna dziewczyna, wyjątkowa, kochająca, czasami się denerwująca, czasami się kłócąca ze swoim mężem. Oni w narzeczeństwie się schodzili, rozchodzili, znowu się schodzili. Nie jest to może taka święta z obrazka, jak czasami ktoś nam wmówił, że święci to są tacy, którzy się urodzili, już mieli rączki złożone. Nie, normalna kobieta, można w internecie znaleźć jej zdjęcia w bikini, cieszyła się życiem, przeżywała je w radości takiej młodzieńczej. No, a przeżyła tylko dwadzieścia osiem lat życia, czyli to jest bardzo młoda, bardzo młoda kobieta. Może jeszcze w imieniu tych nas, którzy prosili też o modlitwę, o dar potomstwa, ja bym chciał za wstawiennictwem Chiary się pomodlić w tych intencjach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Hai visto pure quelle belle margherite colorate per Marisa e...
Niech Was wszystkich błogosławi, strzeże i umacnia Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.